Dzień dobry, witamy Państwa. Chcemy przeglądnąć prasę ekonomiczną. I tu zawsze mnie to rozbawia, bo ile razy zaczynamy przegląd prasy ekonomicznej, zaczynamy od faktu.
Tak. <laughs>
<laughs> I można by było powiedzieć, że nie jest to prasa ekonomiczna. Niemniej jednak dużo informacji dla takich prorodzinnych, powiedziałabym, tutaj można znaleźć. Yy, napisanych w łatwy taki sposób, w, skrótowe, w skrótowej formie, na przykład na y, stronie czwartej y, fakcie, wtorkowym fakcie, y, jest uwaga rodzice, teraz łatwiej o zasiłek rodzinny. Czyli możemy się starać o zasiłek rodzinny. Ile wynosi zasiłek? dziewięćdziesiąt pięć złotych na dziecko w wieku do ukończenia piątego roku życia, sto dwadzieścia cztery na dziecko w wieku od pięciu do osiemnastu i sto trzydzieści pięć na dziecko w wieku od osiemnastu do dwudziestu czterech lat. Jeszcze, jeszcze można poczytać o szczegółach. Także jeżeli obniżyły ci się dochody, możesz po prostu starać się o zasiłek rodzinny.
Tak, i to w dwa tysiące dziewiętnastym roku ze względu na epidemię.
Tak jest.
Czyli obniżyli nam etat albo nasze dochody się zmniejszyły i jesteśmy w tych pułapach, się mieścimy, możemy się starać o ten dodatek.
Ważne, żeby przeczytać, zobaczyć, bo się warto, warto się starać.
Tak, a ja mam Rzeczpospolitą i w Rzeczpospolitej jest, że przedsiębiorcy, którzy nie dostali pieniędzy od kontrahentów, szybciej skorzystają z ulgi na złe długi. To znaczy, jeżeli nam ktoś nie zapłaci za fakturę, to obniżono te dni, po której możemy skorzystać z ulgi, z dziewięćdziesięciu dni na trzydzieści dni. Czyli szyb-, tak, szybciej ta podstawa opodatkowania nam się zmniejszy i nie, może, nie musimy zapłacić takiego podatku.
No to bardzo zdecydowanie szybciej. A co u ciebie?
W dzienniku, w dzienniku Gazeta Prawna od dwudziestego dziewiątego czerwca bardzo ciekawy artykuł dotyczący e, wypłat poniżej dwóch milionów złotych.
O, ty masz dużo. <laughs>
Czy wystarczy certyfikatu rezydencji? Tutaj chodzi o obowiązku wprowadzonym e, z wpro-, obowiązku e, nowelizacji ustaw o P I T i C I T i szczegółowe informacje dotyczące mm, wyjaśnienia Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Warszawie, czy wystarczy posiadać certyfikat rezydencji, czy e, trzeba e, wykazywać szczegółowe informacje przy rozliczeniu z zagranicznym kontrahentem.
I trzeba czy nie trzeba?
No.
Sąd mówi, że nie trzeba. Ale to
No.
No i tego się dowiemy.
tak kontrowersyjne takie informacje, więc zachęcam do przeczytania tego artykułu.
<laughs> Tego się dowiemy, jak przeczytamy, tak? Jest, tak?
A co tam, Maria, ja jeszcze w tym drugim fakcie?
A w drugim fakcie złóż wniosek o nowe trzysta plus. Nawołują nas z faktu, czyli, proszę Państwa, trzeba złożyć wniosek, dostaniemy trzysta złotych dla dzieci w wieku szkolnym. To jest taka wyprawka, powiedziałabym.
A, wyprawka szkolna, nie?
Wyprawka szkolna.
Co roku składamy.
Czyli już teraz chyba od pierwszego lipca, tak? Można złożyć ten wniosek.
Tak, także można, można składać wniosek od pierwszego lipca.
I chyba najlepiej
Na razie tylko przez internet. Papierowe wnioski będą przyjmowane od pierwszego sierpnia.
od pierwszego sierpnia. Ja wiem, bo mąż już złożył yy, za pośrednictwem banku. Także szybko to tak jak pięćset plus, trzysta plus, tak samo można w jednym banku złożyć. Super.
Proszę Państwa, tych plusów jest sporo. Mamy dobrze, że mamy okres wyborczy oraz wakacyjny, oraz wakacyjny, tak.
Dobrze, że nie ma minusów. Ja natomiast w Rzeczpospolitej mam jeszcze mm, taką ciekawostkę. E, pomoc finansowa starczy bez podatku. Czyli mikroprzedsiębiorca korzystający z pożyczki do pięciu tysięcy złotych, tej bezzwrotnej pożyczki, e, nie zapłaci P I T od niej, e, od umorzenia tej pożyczki, tak? Czyli nie płacimy podatku. Natomiast nie wiadomo jeszcze, co z umorzeniem subwencji z Polskiego Funduszu Rozwoju. O tym się dopiero dowiemy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
No i znowu mam duży artykuł z Dziennika Gazety Prawnej od dwudziestego dziewiątego czerwca znowu.
<laughs>
Podatnicy mylą W I S z, interpreta- z interpretacją indywidualną.
Tak? No bo to wcale nie jest takie proste.
Nie, nie jest takie proste, nie wiem.
Tak, a ta tarcza...
Zachęcam do przeczytania, bo od pierwszego lipca już weszło, od dzisiejszego dnia weszły zmiany a, o w życie przepisy o matryce V A T i tego samego dnia zaczyna obowiązywać informacja o wiążącej informacji stawkowej, więc zachęcam do przeczytania tego artykułu i
Warto, warto czytać, przedsiębiorcy powinni przeczytać, jakie, jakie branże będą w tej matrycy,
tak, tak,
Tak.
bo to, to, to już weszło w życie i, i wiemy, że, że trzeba, trzeba pilnować tego i mieć rękę na pulsie.
tak, to chodzi.
I właśnie tutaj
Restauracje kosmetyczne, cateringowe, sportowe, to znaczy musicie zwrócić się do, do swojej księg- do swojej księgowej.
musicie zwrócić uwagę. Tak, bez, bez
Najlepiej. <laughs>
Najlepiej tak.
księgowej ani rusz, proszę Państwa.
Tak. A ja na zakończenie jeszcze mam e, z Dziennika Gazety Prawnej. Był taki dodatek kapitał Kapitał Polski, w którym to możemy przeczytać o, taka ciekawostka jest, że jest...
O trzydzie-, o trzydziestoleciu samorządów to jest Kapitał Polski, wydany specjalny, specjalny numer na trzydziestolecie, z okazji trzydziestolecia samorządów. E, oczywiście są wywiady z prezydentem Wrocławia, z byłym prezydentem Wrocławia, Bog-, Bogdanem e, Zdrojewskim.
Tak. I również e, w tym dodatku Kapitał e, Polski jest również artykuł e, Marii Magdaleny Nawrot i, i
A raczej o Marii Magdalenie Nawrot.
w sumie o, o tobie, <laughs> ponieważ e, Maria e, obchodzi również trzydziestolecie e, swojej pracy dziennikarskiej.
<laughs> No i cały czas jakby w związku z samorządami, robiąc Kalejdoskop Dolnośląski, czyli, czyli właściwie program o samorządach. Bardzo jest mi miło, że, że się pojawiło, bo przeważnie to ja piszę, a teraz o mnie napisali. <laughs>
<laughs> No to gratuluję Ci, Maria. <laughs>
Dziękuję, dziękuję. Myślę, że następnego trzydziestolecia nie przeżyję. <laughs> Dziękuję bardzo i proszę zaglądać do gazet, a na razie nas oglądać, bo jesteśmy na bieżąco.
Dziękujemy.
I Podatki Info co tydzień będziemy.
Zachęcamy.
Zachęcamy, oglądajcie nas.